Siema, siema, w dzisiejszym odcinku pojedziemy sobie na takim kokardzie. I też tutaj kolega będzie uczył.
Tak wygląda nowy Rolex, kurwa.
<laughs> I też tutaj kolega będzie się uczył na B M X jeździć. Trochę pozjeżdżamy z górek, trochę podriftujemy.
Ja nie myli mordy. Nauczcie mnie.
Więc.
Tutaj za kamerą ja. Oczywiście też będę jeździł.
Więc zaczynamy.
Jedzie tam. Jedzie tam jeden cymbał, drugi cymbał. Jadą! Jadą, jadą! Z orężadą! Dobrze. A więc tak wygląda takie życie.
Daj na chwilę.
Jest dwudziesta czwarta.
Jest dwudziesta czwarta. Jest dwudziesta czwarta. Robimy hałasy. Jeszcze jechałem, nie wiem ile, z pięćdziesiąt na godzinę, jak nie więcej, kokartem. Jeszcze prawie wyglebiłem, masakra. Dobra, teraz ty będziesz jechał.
A stamtąd?
Masakra, dwudziesta czwarta. Pod oknami jeszcze tutaj. Jeździmy. Grubo jest. Teraz czekam na sygnał od nich, żeby nagrać. Oto. Poczekam na sygnał i wam to nagram, więc teraz to widzicie. Dobra, teraz oni będą lecieć. Zaraz wyględzi.
Ja pierdolę, no je, je, je.
Jakie, jakie to było zajebiste. Jak tam wrażenia, emocje z taką prędkością?
Zajebiste, łapie, tak zapierdolę miał.
A jak tu, a jak tutaj było prawie wyglebienie?
No, robię tak.
No, ja serio. Ja chłopie taki rozpędzony jechałem.
No. Dobra, lecą jeszcze raz.
Ja jeszcze raz lecę, bo to jest ekstremal, kurwa.
Nara.
No. Nie, zjedz se tutaj, zobacz jak będzie. No, jednak nie tutaj będzie zjeżdżał. Tylko tutaj.
Nie.
Czekajcie. Nagrywa się.
Dobra.
Dobra.
Jedziemy. Full ekstremal, ludzie.
Żem na kałuży normalnie zrobił to.
Jak tam?
Chłopie, jest git.
Większe emocje jest stamtąd.
No chłopie.
Dobra, lecimy.
Szkoda, że czas mi się jedynie skończył. Dobra, a więc oni pojechali na górkę taką. Tam jest górka. Tam jest tak, tak. Jest godzina y, dwudziesta czwarta dwadzieścia jeden. I ja nie wiem, za ile on mi krzyknie, żebym go nagrywał. A za chwilę powinien krzyknąć. Powiedział, że sobie podjedzie troszeczkę wyżej niż wcześniej. I sorry za te przecinki cały czas. Ale po prostu czekam, aż on wjedzie i ja i w ogóle Peter. I dopiero zaczynamy nagrywać teraz. A i Igor powiedział, że na dwa tysiące łapek w górę, czy tam w subskrypcji, raczej ra-, łapek w górę, yy, pokazuje twarz, więc wbijajcie. I czekamy na niego. W ogóle to ja jak nagrywam, to mam taki dziecięcy głos. Jak to se oglądam, a już jak se mówię normalnie teraz na przykład, to mam normalny głos, nie? Jedziecie? To dawaj! Dobra, on już jedzie. Czekajcie chwilę. Macie, nagrywaj. Na, nagrywam wam to. Babcia ci dzwoni! Dobra, czekamy. Oni jadą podobno, tam nie widzę ich. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. No zapieprzyłem, co słychać. Patrzcie, patrzcie, patrzcie to! Co to za jazda ma być? I o, wy wykurwił chłop. Ja pierdolę.
Po prostu policja przyjechała i nas goniła. Po prostu za głośno byliśmy, no i przypał.
No i jutro wam dogramy drugą część.
Żeby nie było, to jest prawda, bo akurat dostaliśmy, yy, zadzwonił nam ktoś,
Zadzwoniła sąsiadka jakaś.
że policja nas go, że policja jeździ po Będzinie i nas goni.
S D mordy.
No.
Więc to nasza wina nie jest, po prostu chcieliśmy się pobawić, bo nam nie chce się spać.
No. No. No tylko się... Zostaw mi. Ten jak się nazywa. Chociaż się nie dziwię, bo jest w końcu... W końcu jest pół godziny po... Po dwudziestej czwartej, prawie za pół godziny czwarta. Znaczy pierwsza <laughs> za pół godziny, co ja gadam. No to się nie dziwię, więc... Jut, sorry, ten... Y, po prostu...
No, jutro nagrywamy od dziesiątej, od dziesiątej do dwudziestej ileś.
Znaczy, ci... Nie, ten... Jak się nazywa? Yy...
dwadzieścia cztery H.
Nie, nie o to chodzi. Ten, no to będziecie mieli tutaj ten jeden odcinek.